Udało mi się zrobić customowy damage calculator. Zacznijmy od tego, że sposób, w jaki Minecraft kalkuluje fall damage sam w sobie, jest niesamowicie dziwny, ponieważ kalkuluje czas, w jakim spadasz, ale y, ten ostatni tick przed twoim upadkiem nie jest liczony. Więc jakby zaprowadził do tego, że jest mega inconsistent to i ludzie już zresztą bardzo dawno temu zastanawiali się, dlaczego wykresy wyglądają średnio w taki sposób, gdzie mamy expected damage jako damage spodziewany się od tej formuły, którą oni wymyślili, versus damage, który aktualnie był. Tam jest taki youtuber polski, co robi filmy po angielsku o matematyce. On zrobił o tym film jakiś czas temu. Hepam. Dzięki grafowi trochę mu wystrzeliło. Tutaj ma film o tym, jak działa fall damage. Bardzo dokładną analizą, no po prostu kod zdekompilował. Anyway, posiadamy w Minecrafcie taki scoreboard z kryterium jak fall one centimeter. Używam go w tym momencie, tylko że to jest mega, strasznie inaccurate. Zacznijmy od tego, że to działa tylko i wyłącznie na survivalu, co już jest głupie, ale okej. Jeszcze jak spadnę tak z jednego bloku, to nic się nie dzieje. Kompletnie. Spadnę z dwóch bloków, nic się nie dzieje. Ale jeśli skoczę z jednego bloku, wow! Yy, świetnie Minecraft. Z trzech bloków również mogę spaść i to już będzie liczyć. To nie są takie same odległości, co jak skoczenie z dwóch bloków. To jest dwieście dziewięć, tutaj właśnie nic nie ma kompletnie. Mogę skoczyć stąd i to będzie dwieście sześćdziesiąt siedem, ale jak spadnę z trzech bloków, to dwieście sześćdziesiąt dziewięć, głównie dlatego, że jak skacze gracz, to skacze bodajże y, dziewięć tików, więc a spada tam pełną ilość. Nawet jeśli im wyżej się idzie, tym bardziej to po prostu inaccurate jest. To jest strasznie dziwne, bo na przykład mogę sobie z jednego bloku skoczyć i to jest dwieście dziewięć, ale jak jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to to nie jest tysiąc dwieście, tylko to jest pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Ale za to jak skoczę z tej samej wysokości, wciąż nie jest tysiąc dwieście, to jest sześćset pięćdziesiąt. Eee, więc no. Udało mi się opracować na to, na to jakąś taką średnią formułę, jakby to miało działać. Nie jest to najprostsza rzecz, ale mogę przejść tym wszystkim bardzo po kolei. Po pierwsze, najważniejsze jest to, że fall damage minimalny zaczyna się od jakichś chyba pięciu bloków, z tego co pamiętam. Nie mam tutaj serc, mam customowego tego. No, to było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc to będzie o pięć i pół. Mogę sobie stąd skoczyć.
I to zada damage. Drobny tam, bo dem- de- defensa mam. Przechodząc do faktycznej formuły matematycznej, w Minecrafcie mam taki problem, że niestety ze względu na to, że operations istnieje tylko tak, jak istnieje, a, y, li, a li, wszelkie scoreboard przechowywane jest w incie, to nie mogę robić liczb poprzecinkowych, co oznacza, że w samych y, kalkulacjach bardzo często coś będzie mnożone przez dziesięć, przez sto, y, czy co, po prostu cokolwiek, żeby osiągnąć bardziej dokładną liczbę. Sam, sam, sama formuła zaczyna się od tego, że musisz spaść więcej niż chyba pięć i pół bloku, nie pamiętam, bo tam jest pięćset pięćdziesiąt. Jeśli to jest spełnione, y, to to jest ustawiane jako H, to jest teraz jako zmienna H. Następnym krokiem jest do zmiennej H dodanie sto, bo to nie jest pięć, y, pięć przecinek pięć, tylko to jest pięćset pięćdziesiąt w kodzie. Więc potem mamy H plus sto, więc w tym przypadku tutaj by to było sześćset pięćdziesiąt. Potem cała rzecz jest dzielona przez sto, więc te liczby robią papa. Tak jakby to była jakaś inna, na przykład, nie wiem, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, to to ok, osiemset jeden, whatever. Więc mamy H przez sto i zostaje sześć. Potem usuwane jest pięć z tej liczby. Dlaczego? E, no ponieważ jeśli minimalny upadek to jest pięć bloków, to my nie chcemy pięciu damage'a naliczać, tylko my chcemy robić y, jeden damage. I dlatego jest tutaj to plus sto, żeby po prostu minimum to zawsze było jeden. Więc at the end tutaj wychodzi jeden. I teraz zaczyna się faktyczne kalkulowanie damage'a. Ponieważ teraz H mnożymy przez um, dwieście trzydzieści trzy. Dlaczego tyle? A bo mam ochotę. Co w kodzie basically jest zapisane jako H, um, H razy sześćdziesiąt sześć. Bo to jest sześćdziesiąt sześć w okresie. Ale okresu nie robię. No anyway, ta liczba i tak by była w okresie finalna, więc co za różnica. Potem całość jest, y, z racji, że tutaj by to sześćdziesiąt sześć, tutaj wychodzi znowu sześćdziesiąt sześć, to całość jest, to miało być do sześć przecinek sześć, całość jest dzielona przez dziesięć. Um, I finalnie zostaje sześć. Tak, po raz kolejny wracamy do sześciu, ale gdyby to była jakakolwiek inna liczba, to by to tak nie wyglądało po prostu. Jeśli w momencie, w którym już mamy, już mamy H jako sześć, To to się zapisuje jako damage. To będzie damage i to jest nieruszane. To znaczy jest prawie nieruszane, ponieważ oczywiście teraz H musi się pomnożyć razy sto. Dlaczego? Bo liczby poprzecinkowe. Więc mamy H razy sto pomnożone, co równa się sześćset. Teraz tam mam jakieś zapisywanie liczb do konstantu, to znaczy jest percentage def. E, po prostu, żeby łatwiej się operowało potem na tych liczbach, mm, nie zmieniając wartości przypisanych graczowi, żeby można było przypisać wiele wartości bez potrzeby tworzenia nowych scoreboardów. Wtedy tak naprawdę zmienna H zamienia się na zmienną y, percentage damage. Jak chodzi o również przypisywane, to H P gracza jest przypisywane do percentage H P. Jest def gracza przypisywany, przypisywany do e, percentage def. Wszystko to jest tak, ponieważ to jest kompatybilne z multiplayerem, więc dokładam sobie roboty tylko przez ten, tylko i wyłącznie przez ten e, powód. W momencie, w którym damage już jest tym sześćset, to teraz <clears throat> tworzymy zmienną damage dwa. I ona jest ustawiana na damage, więc w tym przypadku damage dwa to jest sześćset. E, następnym krokiem jest zajęcie się defem wewnętrznie. Używam do kalkulowania e, obrażeń zmniejszonych o defa, używam formuły, która wygląda, nazywa się Effective H P, czyli ile jednak, ile damage'a gracz może przyjąć, i to jest formuła, która po prostu liczy H P times um, jeden odjąć def, podzielić na def plus sto, z tego co pamiętam. Tak, to jest coś takiego. W taki sposób jest kalkulowany ogólny damage, który gracz przyjmuje, żeby po prostu posiadanie defa miało jakiś sens. W tym przypadku, jeśli gracz przyjmie na przykład sto, sto damage'a i ma sto H P, to można sobie zobaczyć, że to jest sto i ma, nie wiem, również sto defa. To to by było jeden odjąć sto.